Eliza Orzeszkowa. Pamiętnik Wacławy. Wesprzyj mnie subskrypcją, lajkiem lub komentarzem. Rozdział siedemdziesiąty pierwszy. Był to chłodny, mglisty i wietrzny dzień zimowy. Siedziałyśmy z matką u kominka i chwytałyśmy uchem dziwne szumy i poświsty wichrów tłukących się o ściany domu. Matka moja była dnia tego smutniejszą niż kiedy. Owinięta szalami, blada, zasunięta w głąb fotelu, siedziała milcząc, z głową opuszczoną na piersi i rękoma nieruchomie splecionymi na sukni. Daremnie starałam się ją rozweselić, a widząc, że mi się to nie udaje, posmutniałam także, umilkłam i patrząc w ogień, oczyma ścigałam drobne płomyki, które to splatały się z sobą na chwilę, to znowu rozstawały się i powiewały każdy w inną stronę. I myślałam o tem, jak to na tym świecie ludzie schodzą się z sobą i rozchodzą i tęsknią bez siebie i gonią, a jednak zejść się już na nowo nie mogą. Weszła służąca, lokajów nie było już w naszym domu, i oddała mojej matce list, z dala błyszczący wielką i mocno herbową pieczęcią. Spojrzawszy na adres, matka moja lekko krzyknęła i zarumieniła się, a w oczach jej zabłysł wyraz nadziei, zarazem i trwogi. Drżącymi nieco palcami rozłamała pieczątkę, ale nie zaraz wydobyła list z koperty, tylko opuściła wraz z nim ręce na kolana i, podnosząc wzrok na mnie, wyrzekła: od babki Hortensyi. Zdziwiłam się, ale zarazem i uradowałam w głębi mego serca. Przemknęła mi po głowie myśl, że może babka czyniła pierwszy krok do pojednania, a pojednanie był to w owej porze mego życia wyraz najwięcej mający dla mnie uroku. W czasie więc, gdy matka moja pismo odczytywała, niespokojnym okiem ścigałam wyraz jej twarzy, aby się z niego o treści listu co najprędzej dowiedzieć. To jednak, co zobaczyłam, nie mogło mię ucieszyć, bo na czoło mojej matki wybił się naprzód szkarłatny rumieniec, potem zastąpiła go zdwojona bladość i gorzki uśmiech zawisł na jej ustach. Skończyła czytać, stłumiła westchnienie i, milcząc, podała mi list do przeczytania. Zaledwie rzuciłam nań okiem, poznałam, że nie był pisany ręką babki, lecz tylko u dołu, w pysznych zygzakach z dala na herb wyglądających, tkwił własnoręczny jej podpis. Cały zaś list skreślony był nieznanym mi pismem o ostrych liniach liter, z których każda miała kształt szpiczasto zaostrzonej szpilki albo drobnego gzyzowatego wężyka. Nie wiem czemu, zdawało mi się, że pomiędzy wierszami tego kolącego i pełzającego zarazem błyszczały w nieśmiertelnym pokazywane uśmiechu dwa rzędy białych ostrych zębów. Przebiegłam list oczyma i zrozumiałam, dlaczego czytając go matka rumieniła się i bladła na przemian.
Babka Hortensja w dumnych i suchych wyrazach oznajmiała mojej matce, iż, wiedząc o jej krytycznym położeniu, poświęca urazę, jaką ma do niej, i ofiaruje jej miejsce w swoim domu, z warunkiem, aby nie spodziewała się tam znaleźć nic innego, tylko dach gościnny, chroniący ją od nędzy, która by honorowi familii ujmę czyniła. O mnie żadnej w liście nie było wzmianki. Kilka chwil patrzyłyśmy na siebie w milczeniu. A więc ofiarują mi jałmużnę, wyrzekła w końcu moja matka, gorzej niż jałmużnę, dodała, bo kęs chleba rzucony nie z litości, nawet nie przez współczucie, ale dla ochronienia honoru familii, której jestem członkiem. Nie przyjmiesz jałmużny tej, moja matko, zaczęłam. Zdaje mi się, że powinnam ją przyjąć przez wzgląd na ciebie, przerwała, spuszczając oczy. Gdy będę mieszkała w Rodowie, ty spokojna odjedziesz do swego ojca. Przypadłam do jej kolan i z czułością czyniłam jej wyrzuty, iż posądzała mię o takie samolubstwo, o taką słabość. Mogłażbym kiedykolwiek zaznać spokoju, wiedząc o tem, że ona pozostaje na łasce swej dumnej i zimnej ciotki, a do tego wystawiona na ciągłe zetknięcie się z tymi dwoma rzędami białych, ostrych zębów, które dziś panowały w Rodowie. Wiem o tem, że jesteś najlepszym i najodważniejszym w świecie dzieckiem, odparła moja matka. Niemniej jednak jesteśmy obie dwiema tylko słabymi kobietami, a ubóstwo, Wacławo, nędza, ciągłe trudy około powszedniego chleba, rzecz to straszna. Znowu spuściła oczy i widziałam wyraźnie, że uczyniła to, aby ukryć wstyd i obawę, jakie w nich migotały. Lękała się i wstydziła się tego, że się lękała. Poczucie trwogi zwyciężyło jednak wrodzoną jej hardość, bo po raz pierwszy posłyszałam cicho wypływający z jej ust wyraz: o jakże się boję! Zadrżałam w głębi. Śmiała, ale niedoświadczona, we wszystkich zwątpieniach i obawach własnych nie przewidziałam tego, co teraz stawało przede mną. Nie przewidziałam trwogi mej matki. W mgnieniu oka objęłam cały ogrom trudności, jakich doświadczę w przełamywaniu tego jej poczucia. Przebiegłam myślą przeszłość mej matki, świetną, ustrojoną, bawiącą się, zbierającą hołdy, przebytą wśród ścian ozdobnych salonów, na wygodnych fotelach aksamitem obitych, w powozach zaprzężonych rączemi końmi, w próżniactwie, bawiącym się marzeniami i balami. Przeszłość, która nie miała w sobie ani jednej minuty mogącej przygotować ją do twardej doli ubóstwa. Przeszłość, co ją wychuchała, rozpieściła, rozmarzyła, co nadwerężyła hart jej wrodzony, zaćmiła czystość pierwotną jej duszy. I pojęłam, że przeszłości takiej nikt nie ponosi bezkarnie. Odrzucić ją i wykroić z życia trudno. Wobec zmiany losu, przeszłość ta przyczepia się do człowieka, który ją ma za sobą, ujmuje go w kleszcze zgryzot i żalów i ciało jego rzuca na pastwę męczarniom, a ducha miażdży pod ciężarem niepowrotnych wspomnień.
Pojęłam, że ubogiemu łatwiej jest zostać na zawsze ubogim, niż bogaczowi zestąpić z pozłacanych szczytów na twardy grunt biedy i pracy. I zlękłam się dla mojej matki smutnego przeznaczenia podupadłej wielkości, która nigdy pogodzić się ze swym upadkiem nie może, i do ubóstwa materii, jakiemu podlegać musi, dokłada ubóstwo ducha, omdlałego śród próżnych żalów i jęku. Odeszła, a ja długo jeszcze siedziałam przed dogasającym ogniskiem, ze wzrokiem utkwionym w czerwono żarzące się węgle. Na pamięć przyszedł mi ów wieczór, podobnie przepędzony przed płonącym ogniem w przeddzień puszczenia się mego w świat, przy blaskach świtającej mi jutrzenki życia i owe marzenia o zabawach, miłości i weselu, co wtedy napełniały moję płochą, dziecinną głowę. Myślałam, jak pierwsze zaranie różnem często bywa od południa życia, jak nikomu nie wolno zaufać pogodnie wschodzącej zorzy, gdy za nią w oddali suną się może ciężkie, ołowiane chmury, co zaćmią widnokrąg i marzenia motyle, podnoszące się do góry, przycisną do ziemi, twardej jak ziemskiego bytu warunki i powinności. Zegar uderzał północną godzinę, gdy powstałam z zamyślenia i udałam się do mojej sypialni. W głowie mojej tkwiło silne postanowienie, ale czułam, że na myśl o niem gorący rumieniec uderzał mi do twarzy. Postanowiłam pojechać nazajutrz do Rodowa i starać się przejednać dla mej matki babkę Hortensę. Była to może największa ofiara, jakiej dopełnić mogłam, bo wymagała ode mnie zupełnego zapomnienia o własnej dumie, zniżenia się do tłumaczeń i prośby. Ale czułam, że nie wolno mi było wchodzić w targ z obowiązkiem. Miałam prawo rozrządzać własną dolą i osobą i odważnie, a nawet z rodzajem radości przystępować do walki z losem, ale nie powinnam była zaniedbywać nic, co by mogło choć w oddalonym prawdopodobieństwie przedstawiać dla mojej matki środek ratowania jej od niedostatku, trudów, trosk i gorszego nad to wszystko żalu za przeszłością, a gorsze jeszcze nad żal ten, bojaźni o przyszłość. Postanowienie moje było silnie powzięte, a jednak przez całą noc oka zamknąć do snu nie mogłam. I często bardzo, dla uspokojenia się i wzmocnienia, przesuwać musiałam przed wyobraźnią spokojną postać mego ojca i tę tak błogą i płodną dla mnie w owoce porę, jaką u boku jego przebyłam. Nazajutrz z łatwością przyszło mi pod wymyślonym pretekstem ukryć przed moją matką prawdziwy cel mej podróży. Nie chciałam zaś wyznać przed nią prawdy, dlatego, aby bardziej jeszcze nie zakłócać jej spokoju i w razie niepowodzenia nie wzbudzać w niej nowych żalów i goryczy. Przed południem wsiadłam do kabrioletu, zaprzężonego jedyną parą pięknych koni, jaka matce jeszcze została, i za bramą powiedziałam furmanowi, aby mię wiózł do Rodowa.
Doceniasz? Subskrybuj.